Cześć, tu Unknow, witam Cię w mojej nowej serii wideoartów, w której będę przedstawiał Ci różnego rodzaju sztuczki i triki użyteczne w codziennej pracy z Linuxem. Na początek chciałbym przedstawić Ci jednak środowisko, w którym będę nagrywał te wideoarty. To, w czym pracujemy, to tmux. Tmux to terminal multiplexer, a więc narzędzie, które umożliwia nam dzielenie jednego terminala na części. W praktyce wygląda to na przykład tak. Miałem jeden terminal, w tym momencie mam dwa terminale. Mogę go podzielić zarówno pionowo, jak i poziomo. Nie ma znaczenia, mogę przerzucać swój kursor między terminalami. Na każdym z nich mogę odpalić jakąś komendę. Załóżmy tutaj odpalam topa, tutaj jakiegoś PS-a, a tutaj sobie listuję pliki, cokolwiek. W ten sposób jestem w stanie na jednym oknie terminala uruchomić wiele jednoczesnych instancji konsoli. Oczywiście mógłbym używać na przykład gnome terminala, który daje mi możliwość korzystania z zakładek. Mógłbym jakiś screena używać, który daje możliwość przerzucenia się między oknami, ale terminal multiplexer daje możliwość także dzielenia okna na części, tak aby jednocześnie widzieć efekt działania wielu komend. To naprawdę bardzo ułatwia pracę, zwłaszcza gdy pracujecie z dużą liczbą serwerów. Teraz pytanie, jak zainstalować terminal multiplexera oraz jak go obsługiwać. Instalacja oczywiście zależna jest od tego, jaką masz dystrybucję. Jeżeli jest to Ubuntu bądź też Debian, to po prostu apt-get install tmux. Apt-get install tmux. Jako root naciskasz Enter, zgadzasz się na wszystko i powinno działać. Teraz tak, w jaki sposób operować tmuxem? Po uruchomieniu tmuxa za pomocą polecenia tmux po prostu mamy zbindowaną domyślną konfigurację, taką, że Ctrl B uruchamia nam tryb komend. I teraz podstawowa rzecz w tmuxie to oczywiście dzielenie ekranu. Dzielić ekran możemy na dwa sposoby, pionowo i poziomo. Ctrl B i teraz znak procenta dzieli nam pionowo ekran. Ctrl B, znak cudzysłowia dzieli nam poziomo. Można to dość prosto zapamiętać, dlatego że wizualnie znak procenta to dwa kółeczka pionowo przedzielone kreską, a więc skoro są pionowo rozdzielone kreską, no to ten skrót dzieli nam ekran pionowo. Teraz jeśli już mamy aktywny naszą część pulpitu wydzieloną, czyli okno tmuxa, no wypada się przełączać między tymi oknami. Ponownie naciskamy Ctrl B, a następnie za pomocą kursorów możemy chodzić przez jakiś czas po tych oknach, czyli Ctrl B i kursorami przerzucamy się gdzie chcemy.
Możemy do woli operować. Gdy się zatrzymamy, to to okno zostanie aktywne. Jeżeli umiemy już przerzucać okna, to warto byłoby nauczyć się, jak zmieniać rozmiar tych okien. Zmienianie rozmiaru okien to Ctrl B, a następnie Ctrl z kursorami. Teraz naciskam Ctrl strzałka w dół, strzałka w górę, strzałka w lewo, strzałka w prawo. W ten sposób można do woli ustawić sobie nasze środowisko pracy. Załóżmy, takie środowisko mi odpowiada. Tutaj odpalę sobie Vima na przykład. Tutaj odpalę sobie listę plików w katalogu, abym wiedział, co mogę edytować. No oczywiście Vim ma też edytor, ma swoje drzewko katalogów, które mogę wykorzystać, no ale na tym przykładzie chciałem pokazać Ci, jak można przygotować sobie środowisko pracy. A załóżmy, w prawym górnym rogu naciskam Ctrl B i litera T. T to jest time, czyli timer, zegarek. W ten sposób mamy przygotowane środowisko pracy, a więc po lewej stronie Vim, po prawej jakieś przerzucanie katalogów, konsola ogólnie, a w prawym górnym rogu zegarek. Teraz podobnie jak w przypadku na przykład screena, istnieje możliwość otworzenia nowych okien takiego tmuxa, czyli Ctrl B i podobnie jak w screenie C. C tworzy nowe okno. Teraz na nowym oknie odpalam sobie załóżmy topa. Tu działa mi top. I teraz za pomocą klawiszy N, Next oraz P, Prev przerzucam się między oknami. Oczywiście poprzedzam te klawisze Ctrl B, czyli naszym wywołaniem, żeby wskazać, że te klawisze nie kierowane są do programu aktualnie uruchomionego, lecz do tmuxa. Naciskam więc Ctrl B, a następnie N. I widzę, że mój podział okien świetnie się sprawdził, zapisał się w tym oknie. Teraz Ctrl B, N, Next, Ctrl B, Next. No, Next i Prev działają tak samo, bo mamy tylko dwa okna. Gdyby tych okien było więcej, no to miałoby to jakiś sens. Tutaj na dole mamy po pierwsze numer okna, więc na oknie zerowym działa nam Vim, na oknie pierwszym działa nam top. Jeżeli otworzymy sobie kolejne okno, dostanie ono kolejny numerek i podpisane jest, że na nim działa bash. Z ciekawych rzeczy tutaj mamy nazwę komputera, na którym pracujemy, a więc jest to UWLab. Mamy godzinę, co też możemy oczywiście Ctrl BT wyświetlić sobie. Oraz mamy aktualną datę. 25 september 2012. Ok. Tyle wiadomości powinno Ci w zupełności wystarczyć, aby swobodnie posługiwać się tmuxem. Więcej znajdziesz oczywiście w podręczniku man tmux.
Sugeruję zapoznać się z tym, dodatkowo przeczytać jakieś ewentualne tutoriale dotyczące konfiguracji. Tych skrótów klawiszowych, jak widzisz, jest całkiem sporo, ale większość z nich nie jest używana w codziennej pracy. W zasadzie 5-6 skrótów, które musisz zapamiętać, wystarczą Ci, aby swobodnie poruszać się w tmuxie. Jest to naprawdę bardzo wygodny terminal multiplexer, więc zachęcam do jego użytkowania. Dzięki za uwagę. Unknow.